Siemanko, w tym odcinku pokażę Wam przepis na tą pyszną sałatkę z pysznymi sosami. Pokażę Wam też mniej więcej, jak ogarnęłam swój pokój, no i resztę mieszkania, które widzieliście w poprzednim odcinku. Zapraszam do oglądania. No dobra, więc jak widzicie, mam dosyć spory pokój. Na szczęście jest balkon. Jestem z tego powodu bardzo, bardzo zadowolona. Ten balkon jest ogromny. W mega wielkim skrócie pokażę Wam właśnie, jak to wszystko mniej więcej ogarnęłam. No i jeszcze jakieś zostały detale typu światełka, czy jakieś takie inne przytulne rzeczy. Udało mi się jako tako zmieścić swoje wszystkie rzeczy, ale było ich naprawdę sporo. Więc mam dużo rzeczy pod łóżkiem, dużo rzeczy na szafie, w pudełkach takich ozdobnych. W tej kuchni będę zaraz gotować, wszystko zaraz zobaczycie. Tutaj widzicie toaletę, no i łazienkę również z toaletą. No i przeżyłam też swoją pierwszą ogromną burzę w tym mieszkaniu, zobaczcie. Witam Was, moi drodzy. Mam nadzieję, że przetrwacie to, że moje włosy nie wyglądają dobrze i że na zewnątrz jakieś są remonty, albo nie wiem gdzie, ale... Oh, matko, jak ja się zmęczyłam. Byłam właśnie na zakupach. Ale wydaje mi się, że mega dużo rzeczy kupiłam i mega... W ogóle jakieś takie tanie mi się wydają te rzeczy strasznie. Wyglądam dzisiaj jak pszczółka. Jestem na żółto-czarno. No dobra. No dobra, jest trochę wysoko, ale dobra, nieważne. Chcę wam pokazać mniej więcej, co kupiłam. Tygryski. Ostatnio miałam straszną ochotę na chrupki kukurydziane. Nieważne. Zjadłam sobie po drodze jeszcze, kupiłam takie snaki, batoniki w Rossmannie. Oczywiście woda, nawet Primavera, ale dwulitrowa, fajna. Tylko to wszystko jest ciężkie. Dobrze, że mam mniej więcej sklep blisko. Do tego warzywa. Warzywa i owoce u mnie to jest dosłownie podstawa. Dużo warzyw, dużo owoców. Tak, papryczkę zieloną. Takie w ogóle malutkie, słodziutkie papryczki. Mega fajne. Kupiłam chleb Blanco, Mister Pan Blanco. Jogurty wegańskie, one są takie kauflandzkie i powiem Wam, że są bardzo dobre i są bez laktozy, bez glutenu, w porządnej cenie, bo za 3,50. Ten chleb też był dosyć tani, bo on był za... Jezu, jak mi się ręka trzęsie. Pan Blanco kosztował 6,68. Do tego ogórek. Tutaj mam ogórka, tutaj mam jeszcze winogrona, bo też były w promocji. I cukinię. Super cukinia jest do obiadu, więc tutaj trochę zielono się zrobiło. Chciałam zrobić też jakieś ciacho, więc pomyślałam sobie, że wezmę biszkopty. Ale potem pomyślałam, w sumie ja lubię jeść tak ciasteczka, biszkopty tak na jakiś deser, tak do kawki albo do herbaty, żeby je po prostu moczyć, więc zobaczymy.
Ja ogólnie lubię jeść słodycze i robię zazwyczaj taki zapas słodyczy, więc tutaj też zrobiłam zapas, ale nie zjem tego w jeden dzień. Jajka były w promocji, no to mega tanie, to też są takie kauflandzkie, emki. Większość tych rzeczy było w promocji, bo ja tak właśnie szukam okazji, żeby, no wiecie, kupić coś taniej. Sałata rzymska mini, bardzo uwielbiam sałatę rzymską i będziemy robić dzisiaj jeszcze sałatkę właśnie z tych składników. Znaczy nie wszystkich, no ale zobaczycie. Te biszkopty są mega pyszne. Ja je uwielbiam, po prostu delicje, po prostu delicje. One są za 8 zł, więc tak dwa razy droższe chyba od zwykłych, ale no wiecie, bez glutenu. No wydaje mi się, że się opłaca. Pan Rustico, bardzo fajny chlebek. On był trochę droższy o złotówkę bodajże. On jest taki właśnie trochę z tych ciemniejszych, bezlepkowy, bezglutenowy. No, także ja lubię te chlebki. Wiem, że one są dosyć takie nie najlepsze, bo no wiecie, takie pampuchowate, ale nie jem ich też nie wiadomo ile w ciągu dnia. A tutaj sobie zrobiłam taki zapas, więc zazwyczaj jem na śniadanie i kolację już zazwyczaj nie jem, chociaż no ostatnio bywało różnie. Wafle ryżowe z czarnuszką, bezglutenowe. Ja chciałam je właśnie sobie jeść z masłem orzechowym. Jakieś paróweczki, serek żółty, szynka, jakiś taki soczek, bo nie wiem, po prostu miałam ochotę na sok, to sobie kupiłam. Co my tu dalej mamy? Żurawina. Ja pierniczę, kocham żurawinę. Jest 200 gramów za 6,66, więc bardzo przystępna cena, wydaje mi się. Czosnek. Ja z czosnkiem mam różne relacje. Generalnie go w miarę lubię i mam ochotę na taki sos czosnkowy, który zrobimy dzisiaj chyba, tak mi się wydaje. Ogólnie mój brzuch go nie lubi, po prostu mi jest niedobrze i jest taki ciężki, więc ja nie mogę go dużo zjeść, więc taka głowa mi pewnie wystarczy na rok. Do tego nektarynki, tak jak mówię, owoce, warzywa, kocham, banany. Tu mam jeszcze taką małą wodę, bo ja potrzebuję takiej małej butelki do torebki, żeby sobie schować. I w ogóle skusiłam się na taki sos. On jest bezglutenowy oczywiście, sos roleski. Wydaje mi się, że takim kluczowym elementem w sałatce jest właśnie ten sos. I to jest sos właśnie sezamowy i może się sprawdzi, mam nadzieję. Jak nie, to nie wiem, zużyję go jakoś. Pierś z kurczaka, bo dzisiaj będziemy robić sałatkę z kurczaka i mleko migdałowe. Ono jest bez glutenu, no i bez laktozy, wiadomo, bo jest wegańskie. Nie? Ostatnio odkryłam, że ja nie mogę pić w ogóle mleka. Dobra, ja to schowam i zostawię tylko rzeczy na sałatkę. Dobra, trochę poprzestawiałam, ale jakoś to jest. W ogóle witajcie w mojej nowej kuchni. Tutaj gotuje się cudownie. I dzisiaj zrobimy właśnie sałatkę. Jestem bardzo głodna, ale wytrzymam na spokojnie. Zaraz Wam pokażę z czego. To będzie taki miks wszystkiego, dużo warzyw, dużo białka.
Dobra, nasze warzywa trochę niech sobie odciekną. Ja w międzyczasie zajmę się kurczakiem i wiecie co tak sobie pomyślałam? Że ostatnio właśnie kupiłam nową patelnię i nowa patelnia oznacza nowe mieszkanie i tak było 2 lata wcześniej, właśnie jak się przeprowadzałam jeszcze w tamtym mieście. Kupiłam taką małą różową patelnię, ona już jest naprawdę, była na wykończeniu. 3 lata temu kupiłam taką dużą. No, właściwie każda moja przeprowadzka do nowego mieszkania oznaczało kupienie nowej patelni, więc mamy nową patelnię. Dobra, i zaczniemy sobie może od tego, że ja jednak zwiążę te kłaki, żeby mi aż tak bardzo nie przeszkadzało. Duży nóż, jakiś taki ogromny. I mam tutaj dwie piersi z kurczaka. Myślę, że jedną zamrożę, bo ja to tak różnie jem. Ja mogę dzisiaj zjeść pierś z kurczaka, a nie wiem, jutro zjem rybkę. A jedna jest taka mniejsza, druga jest większa. Dobra, wezmę tą mniejszą, a większą sobie zamrożę. Powiem Wam, że ogólnie bardzo podoba mi się to mieszkanie. Jak ja tutaj jestem, to aż po prostu tak mi się chce. Rozumiecie, że aż się chce i robić jedzonko, i gadać do Was, i nie wiem, jakieś nowe rzeczy próbować i w ogóle aż się po prostu chce. Jest całkiem inaczej. W kuchni, jak widzicie, jest dosyć jasno, jest ładnie, jest nowocześnie, jest pięknie. Kurde, tylko te włosy mi nie współgrają ostatnio ze mną, ale jestem cierpliwa, będę cierpliwa i na spokojnie one się kiedyś odbudują. Jakoś musimy to zdzierżyć, że wyglądam tak. Pokroję sobie może na takie paseczki. Tylko najpierw muszę wyciąć jakieś takie dziwne rzeczy. Tutaj chodzi w ogóle taki kotek biały i tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie zostawić dla niego tego mięska, ale dawno go nie widziałam. Biorę sobie trochę oliwy z oliwek. Tutaj jest... Aha, nie, może się niech to rozgrzeje najpierw. Ja to tak zawsze wszystko na szybko. Po co to ja nie wiem, po co ja się tak śpieszę. Potrzebuję przypraw. Biorę sól, pieprz, kurkumę. A, słuchajcie, odkryłam, że mam nową przyprawę. Odkryłam, bo jak robiłam właśnie porządki, to znalazłam przyprawę. Niby do bigosu była chyba. Pieprz ziołowy, sól, papryka słodka, kurkuma, pieprz czarny, zioła. <laughs> Czyli to, co mam tutaj właściwie. Ale to jest taki miks i on ładnie pachnie. Właśnie ten pieprz ziołowy chyba robi robotę, więc damy sobie. Tutaj jest właśnie, popatrzcie, produkty bezglutenowe. Ale jestem blada tutaj. W ogóle się nie opalałam w tym roku, także wiecie. Biorę sobie taki mały garneczek i będę sobie gotować makaron. Teraz się powinna rozgrzać patelnia już. Rozgrzana.
Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. Umyję deskę i wracam. Przypadkiem drewniana deska nie powinna być właśnie nie do kurczaka, więc ją wyparzę jeszcze może najlepiej. Najlepiej do kurczaka kupić szklaną, bo plastik no to też nie. No nic, dobra, wyparzona, umyta. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Woda się gotuje. Cyk. O tak tu. O, teraz widzicie trochę lepiej. To damy to jest przyprawa do piernika, to nie. Damy trochę tej przyprawy właśnie. Możemy dać jeszcze trochę papryki słodkiej. Dobra, i wydaje mi się, że właśnie tyle, bo reszta... Kurkumę to ja używam głównie do takich drinków, jak Wam już chyba mówiłam. Drinki kolagenowe i zrobimy sobie dzisiaj takiego drink, ale to oczywiście bez alkoholu. Ja tak to sobie mówię po prostu. Mogę dać jeszcze trochę soli. No i nasze papryczki, ogórek i pomidor. No i dobra, ogórka sobie będę kroić, jakby to sobie go pokroić na pół. Teraz paseczki i kosteczka gotowa. Stoję tutaj i patrzę na mój widok, na to w ogóle, jak tutaj jest, że no jest całkiem inaczej niż jak byłam w tamtym mieście, że jestem tutaj sama, ale się cieszę, dobrze się z tym też czuję. Wiem, że mówię miasto, miasto, ale tak nie chcę miastami na razie operować. Chodzi mi po prostu o to, że wiecie, że jak miałam taką możliwość, napatoczyła się taka możliwość, że nagle się okazało, że ja tam nie mam już co robić, że skończyłam studia, że moja praca się okazała niewypałem. To nie jest takie miasto, które przyciąga młodych ludzi, na przykład karierowiczów czy coś takiego. Nie mówię, że jestem karierowiczką, ale z czegoś trzeba żyć, prawda? Więc jakoś muszę zarabiać. Sam fakt tego, że mieszkasz już w innym mieście, to jest wszystko nowe, ale dla mnie to jest takie, jakby to było naturalne. Ja wiem, że to brzmi trochę tak śmiesznie, że przeprowadziłam się i nagle to wszystko jest dla mnie takie, no fajnie, spoko. Trochę się bałam, że jak się przeprowadzę, to będę czuła się właśnie tak źle psychicznie, że to będzie dla mnie naprawdę takie duże wyzwanie, bo nie ukrywam, że moja decyzja była już taka ostatecznością, że ja muszę to zrobić, bo ja naprawdę nie będę już tam żyła, bo wszystko mnie tam denerwowało.
No i po prostu już tam nie chciałam mieszkać, więc stwierdziłam, że jeżeli jest taka opcja i że właściwie ja mogę robić tutaj to samo co tam, czyli mogę tutaj pracować, mogę tutaj nawet iść na studia, nawet chyba lepsze studia, mogę po prostu tak nawet odżyć, nawet powiedziałabym, że lepsza ta perspektywa, to czemu nie? Sałatka jest prawie gotowa, tylko niech ten kurczak się jeszcze dobrze zrobi. Bardzo lubię fasolę czerwoną i bardzo właśnie mam ochotę. Ale jestem głodna. W sumie poszło 1/3 puszki. Kurde, już się powoli nie mieści. I zobaczymy, jak w środku. No, a gorące. Nie będę go podduszać, ale jeszcze trochę niech sobie posiedzi. Ej, on był otwarty? Czy ja go otworzyłam? Ale jakoś lekko się otworzył. Czuć mocno sezam. Jest taki delikatny. Wydaje mi się, że jeszcze takiego kwasku potrzebuje ten sosik. Więc zrobimy sobie dwa sosy. Ja otworzę sobie ten majonez i tak, damy sobie może dwie łyżeczki. No nie wiem, dobra, może będzie trzy łyżeczki. Biorę tego czosnku, biorę sobie jednego takiego zęba. Nie wiem, czy to już nie będzie za dużo jak dla mnie. Zróbcie w ogóle według uznania oczywiście. Mam takie malutkie, fajne tarko. Więc sobie zetrę na takim małym tarku. Nie wiem, coś jeszcze dalej do takiego sosu. Chyba sól, pieprz i co, cytrynę też? Nie wiem, czy mam tutaj dodać, czy nie. Ja mam takie właśnie fazy z czosnkiem. My się raz lubimy, raz nie bardzo. Czekajcie, pieprz. Ja pierniczę. Dobra, jest tylko pieprz uwalony, nie poleciał cały pieprz do sosu. Sól. Jednak ta cytryna to jednak jest, nie? Ale dobre. Połączę sobie to z tym i zobaczymy, czy to będzie w ogóle dobre. Boże, jaki ten... Ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe. <clears throat> Powiem Wam, że ta sałatka to będzie mistrzostwo świata. Naprawdę. Dobra. Trochę jeszcze to gorące. Tu jest jeszcze taki trochę oliwy z kurczaka, więc trochę sobie dam do tej sałatki tą resztę. Bardzo dobre. Powiem Wam, że dawno sobie aż tak nie dogodziłam obiadem. I jestem tak szczęśliwa tym. No naprawdę. Wygląda tak. To są same warzywa. Teraz dam trochę sosiku.
Tego najpierw, sezamowego. Teraz dam trochę czarnuszki. Ona ma taki fajny, korzenny posmak i no doda takiego, wiecie, takiego czegoś. Dobra, teraz możemy sobie dodać trochę tego sosiku i najlepiej by było sobie to wszystko wymieszać. Oj, właśnie trochę mała jest ta jednak miska, albo po prostu ja zrobiłam tak mega dużo. O matko. Kurczak. I wiecie, co trzeba jeszcze zrobić? Makaron. Dodajemy sobie makaronik. Już cały tutaj. Trzeba najpierw zamieszać. O jejku, ale pyszności. Dużo, dużo sosu tutaj jest, uwaga. O Jezu, ale pycha. Mój żołądek w końcu się cieszy, że mógł zjeść tak coś dobrego. Także dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję, że zrobicie sobie tak pyszną sałatkę, bo normalnie grzech jej nie zrobić, ona jest naprawdę cudowna. Szczególnie z tymi sosami. Nie? Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.